Śpiewy, wspólna zabawa, spotkanie się z przyjaciółmi, po prostu granie w jednym takim zespole po prostu, tak? To jest taki zespół jak na boisku, tak i my byliśmy zawsze kibicami na trybunach, tak? Czy było dobrze, czy było źle, staraliśmy się być zawsze z tą drużyną. Podobało się wielu z nas przychodzi na stadion dla atmosfery, tak? Po to ta piłka jest, bo jak nie ma kibiców, widzimy dzisiaj, nie ma kibiców, to ta gra wygląda jak sparring po prostu, tak? A piłka nożna to jest sport dla ludzi po prostu. To albo kochasz Zagłębie, albo nie, tak? Możesz psioczyć, ale to jednak jest twoja drużyna, tak? No za nią jeździło się pół Polski, pół Europy. Nie po to, żeby udowodnić coś komuś, tylko dla siebie po prostu, tak? Żeby być członkiem tej drużyny po prostu, nie?
Po prostu to trzeba chcieć od siebie, tak? Trzeba to czuć w sercu, bo inaczej to tak będzie, że ktoś przyjdzie raz, drugi, trzeci, nagle potnie się noga piłkarzom i on powie, a pierdzielę, nie przychodzę już, bo nie grają, tak? A jeśli ktoś naprawdę ma to w sercu, to będzie cały czas, tak?